Widzowie, dzisiaj gramy sobie kolejny odcinek z waszego ukochanego Stumble Guysa. Uuu, co tutaj mamy? Aha, czyli to jest... Y, korzystaj moc daru. Czyli to są na odpadanie? Nie. Po prostu losowo. A nie, to jest jakiś wykorzystaj moc daru eksplozją. Nie wiem, nie wiem. Mm, ale jest na koronkę, więc możemy spróbować. I albo w sumie nie, bo dzisiaj robimy taki normalny odcinek. Widzowie, robimy odcinek nie dotknij koloru mm, niebieskiego i zawsze, na każdym takim odcinku właśnie, możemy sobie zrobić na każdą, y, możemy mieć bezpieczną mapę, ale bezpieczna mapa jest na cały odcinek, na cały. I w dzisiejszym odcinku bezpieczna mapa to będzie super slide, czyli na której możemy dotykać niebieski. Jak dotkniemy już niebieskiego, to robimy karną emotkę. No i generalnie to tyle, więc pamiętajcie, na super slajdzie możemy dotykać niebieskiego koloru, ale na wszystkich innych mapach nie. Gorzej, najgorzej jak będzie Lavaland albo Paint Splash. O kurczaczki, tego nie przemyślałem. Mogłem dać bezpieczną Lavaland, chociaż Paint, chociaż super slide się częściej, mm, częściej losuje. Jeszcze widzowie, lajkujcie, subskrybujcie. Tutaj obok mnie siedzi mój kolega. Ej, chcesz się przywitać z widzami? Dobra, no ale tutaj siedzi mój kolega obok mnie. Mm. Aha, dobra. No to nie jest super slide, ale tu już na pewno tego nie zrobimy, po prostu to, to będzie tak wciul ciężkie. Ale w sumie, widzowie, bo popatrzcie. Dobra, nie dotknąłem, kurczę, ale jeśli skoczymy, popatrzcie. Jak dotkniemy, dobra, nie dotknąłem. Jak dotkniemy, to to się zalicza jako jeden, jeden jakby. Czyli i dopóki nie skoczę, dopóki nie skoczę, to będę mieć jeden. Tu już był drugi. Dobra. No i skoczyłem pięknie. Dobra. Skończyłem. Czyli nie mogę skakać, bo inaczej... No, no nie, no nie, no dotknąłem, dotknąłem. Znowu. Mogłem w sumie zabezpieczyć Super Water Park. Aj! Nie dotknąłem? Dotknąłem. Kurczaczki, no ciężkie to jest. Aha, dobra, znowu dotknąłem. No, nie spodziewałem się, że ten challenge będzie taki ciężki. Nie mam jak, zobaczcie, podwójnej spacji zrobić. Muszę iść tak. O, dobra, nie, to się tutaj mi się nie liczy. O kurczę. O kurczę. Nie. Nie, nie, No nie! Nie pomyślałem o Super Water Park, o tej mapie nie pomyślałem, naprawdę. Ta mapa to jest i Paint Splash, bo Paint Splash też się często losuje. Naprawdę to są ciężkie mapy, no ale zabezpieczyłem Super Slide'a z racji tego, że no mi to najczęściej dropie. Mm, Paint Splash też w sumie mega często mi dropie, ale najczęściej Super Slide. Jak ym, oglądacie moje odcinki na bieżąco, to możecie zauważyć, że ciągle praktycznie mi się ten Super Slide losuje. Ale teraz proszę, żeby Super Slide. Jak dotkniemy skina niebieskiego, to się nie liczy, jakby co widzowie. Skiny to wiecie, to tak... No nie, no to się nie liczy. Zaraz będziecie coś słyszeć, bo tu idą takie dziewczyny. Na Block Dashu co ja zrobię, jak będą niebieskie bloki? Co ja zrobię na Block Dashu, jak będą niebieskie bloki? Icy Heisty, to nie jest niebieski kolor. To jest biały. Tamten też to jest biały. Tamten koło tych tych takich to to jest biały, to nie jest niebieski. Chyba że jestem daltonistą. Co? Widziałeś to? Co tam się... No nie, no to nie jest niebieski. To jest taki ciemny biały. Taki, taki szary. No taki szary. Ale trampolina tam ma niebieskie rzeczy. Więc możecie teraz wielki szum słyszeć, bo mega wiatr jest. Nie dotknąłem, nie dotknąłem, a nawet jakbym dotknął, to ta emotka, nie wiem, czy by coś zmieniła, ale no nie dotknąłem, nie dotknąłem. Kurczę, tutaj są kidy, taki problem. Ej, masz piłkę? Jest, dobra. Tylko tutaj są kidy i możecie tutaj coś słyszeć właśnie, widzowie. Sorry, sorry, ale znowu nagrywam to po szkole, ale wiatr! Od czasu do czasu pewnie będziecie słyszeć mega, ale to mega duży szum, bo u nas to taki szum jest, nie wiem jak u was, ale u nas naprawdę szum. Tak wiatr wieje, że naprawdę. O Boże, jak, jak... No nie, Paint Splash! Dlaczego? Wylosowały mi się dwie mapy, które są praktycznie całe niebieskie. I pierwsza karna emotka. No i pierwsza karna emotka. No dlaczego? Dlaczego? Kolejna karna emotka. Kolejna emotka. Kolejna emotka. Zaczyna mnie to po prostu wkurzać. Są mi się najgorsze... Po co skoczyłem? Po co? Ja tego już na sto procent nie przejdę.
No nie! Nie da się. Naprawdę, uwierzcie mi, to jest tak ciężkie. Ej, mega ciężkie, naprawdę. Po prostu tak ciężki challenge. Praktycznie niemożliwe do przejścia, ale najgorzej to po prostu Lava Land. To jest już totalnie najgorsze. Super Water Park też, no ale Lava Land, no. Będę ciągle robić karną emotkę, a jak już będą te końcowe, to wiecie, te końcowe, te co ciągle znikają, to wiecie, co się może wydarzyć. Także no wiecie, co się może wydarzyć na tych końcowych. Mogę przez to przegrać. Troszkę długo nam to idzie. Kurde, zimno mi jest. Nawet zimno. No nie, znowu Super Water Park. Naprawdę zaraz mnie coś strzeli. Dlaczego? <laughs> No to jest największy niefart na świecie. Losują mi się same niebieskie mapy, a jeszcze ani razu mi się Super Slide. Mhm. Nie wylosował. Taki niefart. No nie, dotknąłem. Teraz coś zrobię. O! O nie, nie spadaj. Dobra, tutaj mogę skoczyć. Nie, proszę. Tak przez... Dobra, spadłem. No nie. Jak się ten, jak się rodzę, to mogę skoczyć. Jak się urodzę w pozycji stojącej. Nie! Nigdy tego nie zrobię. Przynajmniej zginąłem. Jest! Fart! Znaczy nie fart, tylko sorry, umiejętności. Co? Widzieliście, że to mi skoczyło? Emotka, no raczej tego nie przejdę. Naprawdę to jest ciężki challenge, uwierzcie mi, widzowie. Dodatkowo nie mogę użyć podwójnej spacji. Nie, nie dotknąłem, dobra. Nie wiem, czy tam dotknąłem, chyba minimalnie nogami, ale to no tak średnio. A naprawdę to jest ciężkie, naprawdę to jest tak ciężkie. Czego mi się ani razu Super Slide nie wylosowało, tylko Super Water Park. A i tak tą mapę bardziej w sumie wolę niż Super Slide. Bardziej, szczerze to bardziej wolę Super e, Water Park niż Super Slide. Ale no naprawdę, jakbyście oglądali, jak oglądacie moje odcinki, to możecie zauważyć, że się praktycznie ciągle ten Super Slide losuje. Super Water Park też często, ale nie aż tak często jak właśnie E, super slide. Dobra, tutaj nie ma niebieskiego koloru. No z wyjątkiem nieba i wody, ale to jak spadnę, to to... Znaczy no sobie. Tutaj nie ma praktycznie w ogóle niebieskiego. O nie, to był łuk. Pyk. U, dobra. Zrobię niewidkę. Sima kogoś tutaj. Chodź tu. Nie. Uuu, dobra, ale teraz znowu możecie słyszeć taki szum. Nie wiem, czy słyszycie, ale naprawdę tak szumi. Tak to szumi w ciul, naprawdę. Jest tak ciul głośne, że tego się słuchać nie da. W ogóle zimno jest jeszcze od tego wiatru. Więc proszę, zostawcie dla mnie łapkę, że dla was nagrywam w takim stanie, bo no naprawdę, naprawdę to jest bardzo ciężkie. Nie wiem w ogóle, czy mnie słyszycie, bo tak wiatr wieje. Jest mi tak zimno, bluzę mam w szatni, ale nie będę wchodził do szatni podczas nagrywania. Kurczę cię. Wczoraj jak nagrywałem daily, to, to zrobiłem je bez głosu. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadzało, jednak jeśli e, chcę, właśnie e, zrobiłem to daily bez głosu z racji tego, że inaczej nie miałbym jak to zrobić, bo inaczej to by wtedy w ogóle to daily się nie pojawiło. Dlatego zrobiłem je bez głosu, no bo to było jedyne wyjście. No tu jest mm, bardzo malutko niebieskiego. Te platformy są o tutaj te właśnie niebieskie niektóre, bo są czerwone i niebieskie. Właśnie tutaj muszę uważać. Tam jest niebieska. Trzeba to umieć szerokim łukiem. U, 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 dobra, dobra. Nie dotknąłem, to był słup. Teraz tutaj nie dotknąć. Dobra, nie dotknąłem, nie dotknąłem. Dobra, przeszłem. I teraz, żeby, proszę, żeby na finał nie było Lava Land. Jak będzie Lava Land, naprawdę, jak będzie Lava Land, ja chyba się rozpłaczę, bo no, naprawdę.
Błagam, coś fajne. Lava Land. Nie, nie. Dlaczego? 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 Same niebieskie platformy. Zrobię na następnej. Sorry, że teraz nie zrobię tej... Dobra, w sumie nawet nie mogłem. Znowu ty. No nie wygram tego. No nie. Mało czasu, mało czasu. Dobra, zrobię już na następnej. Sorry, sorry, naprawdę. Sorry. Ale no, chciałbym wygrać tą koronkę. To ja poczekam, aż będzie jeszcze takie... Nie, nie będę tam ryzykował. Aha, dobra. A! No nie, no nie da się z tym challenge'em. A, zostały już trzy osoby. Ej, dobra, chodź, przenosimy się. Tu jest za dużo osób. My się przenosimy. O, sorry, zacząłem piłkę. Weźmiesz piłkę? Dobra, kolejna runda, ale to jest naprawdę, uwierzcie mi, widzowie, to jest tak ciężkie. Po prostu tak ciężkie. Dobra, to w takim razie jak tak y, mogę, ten, były, widzieliście na, na chwilę ekran, jak się y, zmienił. Znaczy u was się nie zmienił, u was po prostu takie, takie czarne coś mignęło, ale nieważne. Y, także dobra, teraz chcę, żeby był Lava Land. Teraz po prostu będę mówić, że chcę, żeby były właśnie takie mapy, bo wcześniej jak mówiłem, że nie chcę, to mi się dro dropiły. Dobra, już się przeniosłem, nie będziecie słyszeć żadnych huków. Robię niewidkę. Jakiś ziom pewnie myślał przez chwilę, że jest pierwszy, bo ja spadłem, ale no, no, no. Tak się nie bawimy z typami. Dobra, niech sobie pomyślał, że tutaj nikogo nie ma. To nikogo nie ma, a tu ja idę po pierwszy. O, Stumble Guys. To, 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 Stumble Guys. O, Stumble Guys. To, to, Stumble Guys. Co ty robisz? O, Stumble Guys. To, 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 Stumble Guys.
Teraz, żeby był, żeby był super waterpark. Wcześniej mówiłem, żeby nie było, nie było i był. A teraz mówię, żeby był i... Dobra, tu no nie ma zbyt wiele tego niebieskiego. Jedynie, wydaje mi się, że jedyne co tu jest niebieskie są trampoliny właśnie. Ale to nie masz takiego wielkiego problemu z trampolinami. Dobra, nie dotknąłem. Aj. Nie wiedziałem, na który skoczyć. Nie dotknąłem, nie dotknąłem, widzieliście. Dobra, na S się przeszłem. No nie, jeszcze nie przeszłem, jeszcze to zapomniałem. To jest... No nie jest to zbyt łatwy etap. Przynajmniej dla mnie. Dla was może być. Uuu, patrz! Nie! Jest! Jest! Dobra, pierwszy przeszłem. A nie, drugi, dobra. Ale no fajnie to rozegrałem. Teraz żeby był Lavaland, żeby był Lavaland. No bo wcześniej mówię, żeby nie było, żeby nie było i był. No to teraz żeby był, proszę, żeby był Lavaland. Proszę, proszę, proszę. Proszę, żeby był Lavaland. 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 Dajcie mi Lavalanda. No ale jak mi na serio dadzą, to, to będą jakieś jajka. Taki block dash, no też zbyt mm, trochę ryzykowny. Laser Tracer by był w sumie ok. Jak na finał Tetris. No Tetris, yy, tak. No, no myślę, tam, tam jest, no nie ma tam zbyt... Znaczy no tam są różne właśnie kolory bloków, ale no jest to chyba nawet proste uniknąć tam jednego koloru bloków. Chyba że nie masz wyjścia już. O, Laser Tracer! I to jest dobra mapa. To jest, to jest chyba najlepsza z możliwych na finał. No bo wiecie, blo- w Block Dashu mogą być niebieskie jakieś tam. To jest najlepsza ma mapa na, na finał z możliwych w zasadzie przy tym challenge'u. Uuu. Nie! Ej, fart taki, że naprawdę. Gdyby on tu sekundę później wybuchnął, to by nie było.
O kurczę, kurcza. Kurcza. Kurcza noga. Jest to już naprawdę ciężkie. Jest! Koronka, let's go, lecimy. osiemdziesiąta koronka, widzowie, tak jest. No było to naprawdę ciężkie, uwierzcie mi. Ej, w ogóle napiszcie, czy fajną mamy, fajną mam tutaj zaczepkę. Znaczy, no nie wiem, czy to się zaczepka. No, wiem, że zaczepka to jest to, co jest w rundzie, ale no powiedzmy, że to zaczepka. Napiszcie, taką tetrisową właśnie fajną. Mi się wydaje, że bardzo fajna. Ja ją kupiłem. Chyba nie wiem, nie pamiętam w sumie. I tak jest, osiemdziesiąt koronek na moim koncie. Let's go, let's go. No to może teraz nie, no nie, nie, bo tam nie ma, tam są tylko biedronki niebieskie, także no to będzie takie trochę zbyt oszustwo. Tak przynajmniej ja twierdzę, że no wiecie, tam nie ma praktycznie co, tylko wystarczy unikać tych niebieskich biedronek. O, Lost Temple. Zaczyna się tak jak wcześniej i może być znowu fajne, fajne zestawienie map. Jak będą takie wcześniej. Czy Super Slide'a w ogóle na tym odcinku nie mieliśmy? Co jest w ogóle grane? Zabezpieczyłem sobie Super Slide, bo normalnie to on mi mega często leci. Eee, jak chcecie, możecie so-, y, wpadać na... Znaczy oczywiście, że możecie wpadać na inne odcinki i możecie zauważyć, że no ten Super Slide jest bardzo często na moich odcinkach, dlatego mm, polecam wam sprawdzić. Ogólnie moje odcinki według mnie są mega fajnie, fajne. Ze Stumble Guysa mam, miałem właśnie daily na kanale. Teraz będę robić e, zamiast daily, teraz mm, będę robić głównie challenge, takie challenge w Stumblu. Y, róż, dużo tych challenge teraz będzie, głównie challenge właśnie. I to nie będzie, nie będzie już raczej daily ze Stumbla, ale właśnie będę się starał każdego dnia mimo wszystko, że to nie będzie daily, wrzucać filmik. Y, no także wbijajcie na mój kanał, bo y, chyba każdego dnia wpada taki filmik. No nie wiem, będę się starał każdego dnia i będą to głównie challenge. Oczywiście piszcie mi w komentarzu też, jakie challenge mam wykonać w Stumble Guysie, na pewno je zrobię, no chyba że to będzie jakiś niemożliwy challenge, który nawet, no naprawdę taki bardzo mega niemożliwy. Ale piszcie mi takie, takie wykonalne, które mogę zrobić, to ja oczywiście, że je zrobię. E, Tornado Temple, to też jest dobra mapa. I w zasadzie główną przeszkodą są trampolinki. Dobra. Nie dotknąłem.
Nie dotknąłem tam. No nie. No nie, jaki niefart. Ej, naprawdę, tu jest takie słońce, że praktycznie nic na ekranie nie widzę. Że naprawdę nic tu, nic tu nie widać w ogóle, totalnie nic. No, jeszcze mi ta palma zasłoniła. No kurde. To ja sobie użyję niewidki. Aha, dobra. Mm. A, czyli tu nie dosięga. Tu jest na środku. I ostatni etap. Prosty też bardzo etap. Prosty etap, przez który prawie nie przeszedłem, ale dobra, przechodzę siódmy albo szósty. Chyba w tym samym, w tym samym czasie wydaje mi się, że przeszliśmy. Teraz na finał, proszę znowu nie stresy, bo w pierwszej rundzie mi dobrze poszło. I, i, i. E. Uuu, ale tu korzenia wyru... Dobra, to nie jest aż takie ciężkie, wystarczy na kółko, nie? Mhm. To tutaj tą zaczepkę zrobię. Dobra, to nie jest aż takie ciężkie, wystarczy na kółko. Aj, prawie go zrzuciłem. No nie będzie to raczej ciężkie, ale wiecie, no. Be, jak będzie mocny bardzo przeciwnik i zostanie do ostatniego etapu, to mm, możecie wiedzieć, jak jest na ostatnim etapie, możecie nie? Yy, że normalnie tam to po prostu się tak sypie totalnie, tam jest wszystko po wszystkim i wtedy po prostu trzeba skakać na wszystkie kolory, bo inaczej to nie wygrasz. Już się tak powoli ten etap taki ciężki, o prawie skoczyłem na niebieski, już się powoli ten taki etap ciężki zaczyna. Kurde, myli mi się czasem z tym niebieskim właśnie. No już, o kurde, znowu prawie skoczyłem na niebieski. Mm, w zasadzie no to jest już ciężkie. Podczas gdy nie mogę niebieskiego dotykać, to to naprawdę... Dobra, znalazłem tutaj sobie takie dwa właśnie. Nie, jaki cham! Jaki cham! Dobra, także tym oto nieprzyjemnym akcentem kończymy ten odcinek. Także lajkujcie, subskrybujcie. No to widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, cześć.